Ostatni spacer. Pomyślałem, i to wszystko. Pobiegło w brzezinkę psisko. Tym razem nie wróci po chwili. Gdzieś do zabawy go zaprosili i choćbym gardło zdarł wołając, nie wróci, zziajany ogonem merdając, nie będzie węszył w trawie nisko, bo zając śmignął w rowie blisko. Nie warknie, gdy coś zachrobota. Nie przyleci przejęty z odkrycia, że licho się chowa w wykrotach, a krzaki są pełne życia. Pokazał mi na tym świecie jesienne gaje i leśne kwiecie, wszędzie otwarte zostawiał drzwi i miłość szczerą, co miał we krwi. Dziś przed bramą raju znajome psy go witają. Ja bardzo ufam Bogu, że znajdzie mu miejsce na swoim progu. Autor Leszek Bar.